Przedstawiam wam mojego plezjozaura. Będzie tak machał płetwami aż 1000 razy! Można mu, on tak pływa. Można mu nawet w dół robić szyję, żeby jadł rybki. Am, am. <laughs> On lubi rybki. Tu ma ogonek, o tu. A tutaj jest taki skład. Tu ma kołatki takie. O. To jest przyczepione, to znaczy do płetełek i macha tymi płetełkami. Dajcie rączkę w górę. Pa!